We wtorek 8 lutego pod patronatem honorowym przewodniczącego Parlamentu Europejskiego Jerzego Buzka odbyła się konferencja poświęcona sytuacji w południowym Sudanie, którą zorganizowałem wspólnie z Instytutem Lecha Wałęsy. Konferencji towarzyszyła wystawa zdjęć z południowego Sudanu w trakcie trwania referendum. Zaproszeni goście dyskutowali nad przyszłością i problemami, z jakimi będzie się musiało teraz zmierzyć to nowo powstające państwo. Jednym z podstawowych wyzwań jest teraz wprowadzenie dalszych punktów porozumienia pokojowego z 2005 roku, czyli budowa suwerennego państwa południowego Sudanu. Przedstawiciel tego nowego rządu, obecny na konferencji, wyraził gotowość do budowania nowego społeczeństwa i struktur państwowych w oparciu o europejską ideę jedność w różnorodności. Zapewniano, że demokratyczne wartości będą przyświecać działaniom rządowym, decydentów rządowych, którzy będą dążyli do zapewnienia pluralizmu i przejrzystości na tworzącej się scenie politycznej. Nikt nie chce bowiem popełniać błędów w przeszłości, a uniknięcie eskalacji kolejnych konfliktów plemiennych jest priorytetem dla osób odpowiedzialnych za tworzenie nowego rządu. Wynik referendum przesądził o tym, że Południowy Sudan stanie się niebawem odrębnym państwem. Państwem, które będzie musiało rozwiązać wiele problemów, takich jak na przykład podział spornego terytorium, na którym znajdują się złoża ropy naftowej, które nie było objęte referendum. Będzie to też najbiedniejsze państwo Afryki, pozbawione infrastruktury i kadr. Sposób, w jaki poradzi sobie z ogromem wyzwań, będzie miarą dojrzałości jego przywódców. Unia Europejska powinna przygotować specjalny program pomocy dla Południowego Sudanu oraz dołożyć wszelkich starań, aby ustabilizować sytuację w tym regionie.